Witajcie CubeHardowicze! Ja jestem Dawid12, a to jest CUBEHARD News. Po małych problemach technicznych udało nam się odpalić TNT o 18:30. Wielu graczy ruszyło na podboje zamków. Gildia CO wraz z Wolf, Drag, Andr, Kobr, GCK i Pilfami zaatakowała gildię Ogór, którą nagle zaczęły bronić gildie RPL, AWE, Rzym i Dum. Skończyło się na tym, że bitwa przeniosła się pod gildię CO. Bitwa zakończyła się remisem. Następnie po czasie gildia CO została podbita przez oszusta. Serdecznie współczujemy. Zarejestrowaliśmy również bitwę AW RPL kontra ANDR, PDW i GCK. Gildia CO podbiła gildię Gity. Gratulujemy. Życzymy powodzenia w kolejnych bitwach. Już dzisiaj startuje event Król Kwadratu. Niech najlepsza gildia wygra. Ja jestem Dawid12.
Tepnijcie się do mnie.
O kurwa, nagrywa! Ja jestem Dawid12, a to było CUBEHARD News. J Włocha.